Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tym, jak diagnozować uporczywą, wodnistą biegunkę, jeżeli podejrzewamy, że przyczyną może być mikroskopowe zapalenie jelita grubego. W poprzednim odcinku opowiedziałam Wam już, jakie mogą być objawy i co może być przyczyną wystąpienia zespołu objawów właśnie w przebiegu mikroskopowego zapalenia jelita grubego. Dzisiaj opowiem Wam o tym, co zrobić, żeby takie rozpoznanie potwierdzić albo wykluczyć. Ja nazywam się Marta Dobras, jestem gastroenterologiem, czyli specjalistą, który diagnozuje, leczy i opiekuje się pacjentami z chorobami przewodu pokarmowego. No i słuchajcie, od czego by tu zacząć? Przychodzi pacjent albo idzie pacjent do doktora, a w zasadzie pomiędzy wizytą w toalecie jedną a drugą udaje mu się znaleźć chwilę czasu na to, żeby skonsultować się ze swoim lekarzem. Czyli najważniejsze to konsultacja, to również analiza dokumentacji, bardzo niedoceniana, natomiast ja uważam, że jest jednym jakby z kluczowych części diagnostyki pacjentów. To jest również badanie w gabinecie lekarskim, to są badania, wykonanie badań laboratoryjnych, to jest wykonanie kolonoskopii z pobraniem wycinków z błony śluzowej jelita grubego. Również to może być badanie gastroskopowe i badania obrazowe. Po pierwsze konsultacja, czyli słuchajcie, jeżeli się stresujecie, jeżeli macie problem, piszcie sobie na kartce to, o czym chcecie powiedzieć swojemu doktorowi. Główne dolegliwości, początek, czas trwania i intensywność Waszej dolegliwości. Jeżeli jest to biegunka, no to tak, ile to jest wypróżnień w ciągu dnia, w ciągu nocy, czy towarzyszą temu jakieś dodatkowe objawy. Możecie sobie obejrzeć filmik poprzedni na temat mikroskopowego zapalenia jelita grubego i wynotować, które z tych objawów występują u Was, z jaką częstotliwością, z jaką intensywnością. Na jakie choroby przewlekłe chorujecie i jak wygląda na ten moment ich leczenie. I tu jest bardzo ważne współwystępowanie chorób autoimmunologicznych, tak? Czyli pamiętamy o tym, że mogą występować choroby tarczycy, że mogą cukrzyca typu pierwszego, że RZS, łuszczyca, tak? Bardzo, bardzo wiele chorób, o których mówiłam w pierwszym odcinku, więc również powiedzcie o tym swojemu doktorowi. Jaki jest Wasz wywiad rodzinny? Czy w rodzinie ktokolwiek chorował na choroby przewodu pokarmowego, na choroby z autoagresji, tak? Jakie macie przebyte procedury lecznicze, jak byliście do tej pory leczeni, tak? Jak wpływa nasilenie stresu, zmiany w trybie życia, czy to również na przykład pojawiło się w związku ze zmianą pracy albo ze zmianą trybu pracy, bo na przykład przeszliście w tryb zmianowy, tak? Czy jakieś zmiany w Waszej diecie również kojarzycie z pojawieniem się dodatkowych objawów? Alergie, uczulenia wszelkiego rodzaju do tej pory wykryte i dotychczasowa diagnostyka, która była przeprowadzona. Naprawdę wierzcie mi, że to jest bardzo ważne, żebyście mieli dokumentację i żebyście wiedzieli, co się z Wami działo. To bardzo ułatwia sprawę. Karty informacyjne leczenia szpitalnego, wyniki badań. Kupcie sobie segregator, poukładajcie to w koszulkach. Najstarsze wyniki badań, najstarsze karty hospitalizacyjne na dole. Im świeższe badania, tym do góry. To jest bardzo, bardzo, bardzo ważne i ja wielokrotnie zwracam na to uwagę w trakcie konsultacji lekarskiej. Ułatwia, przyspiesza, porządkuje również jakby w Waszych głowach. Nie tylko dla mnie jako lekarza jest to ważne, natomiast jest to ważne również dla Was. I poza tym, jeżeli jest to ułożone w segregatorze, w takich przezroczystych koszulkach, to trudniej zgubić taką kartkę. A często zdarza się, że przychodzicie i tak, no miałem kolonoskopię 4 lata temu, ale wynik zaginął. Albo w jakiś tam sposób w niewyjaśnionych okolicznościach coś się pojawiło, tak? Ostatnio miałam taką fajną rozmowę z pacjentem i mówi do mnie, że o kolonoskopię to on miał w sumie nie tak dawno, 3 lata temu. Po czym ja sobie zanotowałam w dokumentacji kolonoskopia 3 lata temu. I pacjent na kolejną wizytę przynosi dokumenty i mówi: pani doktor, znalazłem wynik swojej starej kolonoskopii. Ja mówię, no to kiedy była? 3 lata temu, patrzymy na datę 8 lat temu, więc słuchajcie, 5 lat się w pamięci pacjenta zatarło, więc już to był najwyższy czas do tego, aby tą kolonoskopię powtórzyć. Gdyby to faktycznie było tylko 3 lata temu, wskazań do powtórzenia kolonoskopii nie było, więc słuchajcie, różnica diametralna. To, co mówiłam przy pierwszym filmiku, leki i ich dawkowanie, bardzo ważne, ponieważ przyjmowanie różnego rodzaju leków w historii pacjenta może mieć kluczową rolę właśnie w rozpoznaniu to, co się działo i to, co się dzieje. Tak więc spiszcie sobie na karteczce, jakie leki przyjmowaliście wcześniej i jakie leki przyjmujecie w chwili obecnej. Przebyte różnego rodzaju terapie specjalistyczne, to szczególnie u pacjentów z przewlekłymi chorobami, właśnie z toczniem, z RZS-em, z cukrzycą, z zespołami właśnie z autoagresji. Macie stosowane różnego rodzaju terapie, a pamięć bywa zawodna i później wylatuje, że tak powiem, z głowy w momencie wizyty zwiększonego stresu.
no to już zupełnie trudno sobie o tym przypomnieć. Jeżeli jesteście pod opieką różnych specjalistów, to także miejcie ze sobą konsultacje, które zostały u nich przeprowadzone. Kardiologiczna, neurologiczna, reumatologiczna, tak? Na przykład konsultacje urologiczne, tak, ginekologiczne dla kobiet. To wszystko, słuchajcie, jest ważne. Jakie badania można wykonać, tak, tutaj u pacjentów z przewlekłą wodnistą biegunką? To przede wszystkim to są te badania ogólne, tak? Czyli morfologia, CRP, sód, potas, wapń, magnez, czyli gospodarka elektrolitowa, bo elektrolity przy przewlekłej biegunce jednak są tracone. Kreatynina i GFR, tak? Ważne funkcjonowanie nerek. Alaty, aspady, czyli podstawowe badania funkcji wątroby, aminotransferazy wątrobowe, no i TSH, FT3, FT4, wolne hormony, bo problemy z tarczycą często współistnieją z mikroskopowym zapaleniem jelita grubego i często zdarza mi się właśnie dorozpoznawać niedoczynność lub nadczynność tarczycy w momencie diagnostyki biegunki, właśnie wodnistej biegunki w przebiegu zapalenia mikroskopowego. To jest również poziom witaminy D, witaminy B12 i kwasu foliowego. Dlaczego to jest takie ważne? Ano dlatego, że po pierwsze często współwystępują niedobory, a po drugie leczenie przebiega zupełnie inaczej, jeżeli równocześnie suplementujemy z dietą albo z preparatami właśnie niedobory pokarmowe w zakresie witamin, tych mikroelementów, tak? Pacjenci po prostu szybciej dochodzą do remisji i mamy ten jakby potencjał zdrowienia wyższy. Co jest jeszcze ważne? Oznaczenie kalprotektyny ilościowo. I słuchajcie, kalprotektynę oznaczamy jakby w dwóch rodzajach badania. Jakościowo, czyli dodatnia, ujemna jest, nie ma, i ilościowo. I wielokrotnie zdarza się, że w laboratorium, jak nie wiecie, jaki rodzaj kalprotektyny ma zostać oznaczony, laboratorium proponuje oznaczenie jakościowe, czyli dodatnia albo ujemna. Tylko że wygląda to w ten sposób, jeżeli wynik jest ujemny, no to powiedzmy sobie, on jest poniżej jakiegoś tam pułapu. Natomiast jeżeli wynik jest dodatni, to my nie wiemy, czy ten wynik dodatni to jest 1 powyżej, 100, 1000 czy kilka tysięcy. I zdarzało mi się już wielokrotnie, że pacjent, który tam miał jakiś zakres, badanie dodatnie jakościowo było 3 punkty powyżej górnej granicy normy, a przychodził drugi i miał 3000 powyżej, tak? Więc różnica jest znacząca, więc żeby niepotrzebnie nie wydawać pieniędzy, to oznaczacie kalprotektynę ilościowo w kale. Po drugie, badanie elastazy pierwszej w kale. To jest badanie szczególnie jeżeli obserwujecie stolce, które mają komponentę tłuszczową, tak? Czyli to są te takie pływające oczka, trochę jak w toalecie i jak na tłustej zupie, tak? Jeżeli w ten sposób warto oznaczyć elastazę pierwszą w kale, bo to po pierwsze pokaże nam, jaka jest zewnątrzwydzielnicza aktywność enzymów trzustkowych, tak? Czy tutaj nie dokłada nam się problem z produkcją enzymów trawiennych przez trzustkę. Oznaczenie pasożytów w kale. To warto wykonać w dobrym laboratorium, żeby wykluczyć, że przyczyną biegunki właśnie nie są robale. Clostridioides difficile, no, oznaczenie toksyny A i B oraz antygenu GDH. Słuchajcie, to jest też bardzo ważne. Trzeba wykluczyć, że przyczyną nie jest poantybiotykowe czy polekowe rzekomobłoniaste zapalenie jelita grubego, ponieważ to również często jest przyczyna wodnistej biegunki. Tak jak kalprotektyna celem wykluczenia problemu z chorobą, z wrzodziejącym zapaleniem jelita grubego w wczesnej fazie albo chorobą leśniowskiego Crohna. Posiew kału Shigella salmonella, no szczególnie jeżeli tam gdzieś pojawiły się produkty spożywcze, które mogły być przyczyną właśnie infestacji zakażenia tymi właśnie patogenami. Ważne jest, jeżeli jest podejrzenie, że możemy mieć grzybicę, kandydozę przewodu pokarmowego, oznaczenie antygenu mannanowego kandidy. I słuchajcie, wcale nierzadko badania są dodatnie. Jeżeli kojarzymy z pewnymi grupami produktów wystąpienie biegunki albo takiego spustowego, że tak powiem, otworzenia się jelita i towarzyszą dodatkowo objawy, warto oznaczyć DAO, czyli diaminooksydazę. Jeszcze jest jeden panel badań, o których tu nie wspomniałam, to są badania panelu celiakalnego, tak, ponieważ współistnienie mikroskopowego zapalenia jelita grubego i celiaki u osób dorosłych wcale nierzadka sprawa, więc również warto to oznaczyć.
No i wykonanie kolonoskopii. To jest podstawowe badanie, to jest złoty standard w diagnostyce mikroskopowego zapalenia jelita grubego. To badanie powinno być wykonane pełne, z oceną ileum terminale, czyli końcowego odcinka jelita cienkiego, tego miejsca, gdzie kończy się jelito cienkie, a przez zastawkę krętniczo-kątniczą zaczyna się jelito grube. Tak, to powinno zostać ocenione. Tam bardzo często są zmiany w przebiegu choroby Leśniowskiego Crohna, to powinno zostać wykluczone. No i pobieramy wycinki z prawej i lewej części okrężnicy do badania histopatologicznego. Bo tak jak Wam mówiłam w poprzedniej odcinku, są to zmiany w mikroskopowym zapaleniu jelita grubego widoczne pod mikroskopem, niewidoczne okiem kolonoskopu. Dlatego takie to jest ważne. No i jeśli dostajemy wynik badania patomorfologicznego, czyli ocenionego właśnie przez specjalistę pod mikroskopem, to tam mamy właśnie opis, czy to będzie pogrubiona warstwa kolagenu, czy to będzie wzmożony naciek komórek stanu zapalnego. Powinna być tam zaznaczone, jak on jest intensywny, ile tych komórek w stosunku do enterocytów, komórek stanu zapalnego się znajduje i to jest oznaczone takim oznaczeniem IEL i wtedy wiemy, że jeżeli jest do 20, to w zasadzie możemy wykluczyć mikroskopowe zapalenie jelita grubego. Jeżeli jest powyżej, to w korelacji z objawami możemy to potwierdzić. Słuchajcie i też nie interpretujcie tych wyników sami, jeżeli Wasz lekarz rodzinny, czy chirurg, który zlecił badanie, czy jakikolwiek inny specjalista ma problem z zinterpretowaniem badania wyniku histopatologii, to zwróćcie się z tym do gastroenterologa, ponieważ nie wszyscy specjaliści w swoim programie specjalizacji i nawet interniści, słuchajcie, mają czasami z tym problem i lekarze rodzinni, z interpretacją tego wyniku w prawidłowy sposób, bo to jest nie tylko interpretowanie wyniku i kartki papieru, na której on został zapisany, ale również wielu innych zmiennych, wielu innych czynników, które mogą na to wpływać, bo pamiętamy, że jest postać różne, są te dwie postacie podstawowe, tak? Czyli limfocytarna i kolagenowa, ale jest również postać niepełna. I tutaj może być problem z rozpoznaniem, dlatego powinien do tego się odnieść w wyniku gastroenterolog z dużym doświadczeniem w rozpoznawaniu i leczeniu pacjentów z właśnie mikroskopowym zapaleniem jelita grubego.
Również gastroskopia, ważne badanie w diagnostyce, bo przede wszystkim ocena zmian zapalnych błony śluzowej przełyku, żołądka, dwunastnicy. Test na obecność Helicobacter pylori powinien być bezwzględnie zawsze wykonany i pobranie wycinków z dwunastnicy w kierunku choroby trzewnej. Pamiętamy, że nie jest to choroba tylko i wyłącznie małych dzieci, ponieważ jest często rozpoznawana u dorosłych, ale również u seniorów i współistnieje z mikroskopowym zapaleniem jelita grubego. I będę to powtarzać, bo często zapomina się o tym, jeżeli uchwycimy się rozpoznania mikroskopowego zapalenia, no to zapominamy, że problem może tkwić również w chorobie trzewnej. Dodatkowe badania. Test oddechowy wodorowo-metanowy często towarzyszy mikroskopowemu zapaleniu jelita grubego przerost. Najczęściej jest to przerost wodorowy, rzadziej metanogenowy, aczkolwiek i tacy pacjenci się zdarzają. Ważne wykonanie tego testu, szczególnie jeżeli mamy problem z takim określeniem, co jest przyczyną albo co współistnieje z zaburzeniami rytmu wypróżnień i różnego rodzaju dolegliwościami u pacjentów. I jak próba tężyczkowa w mikroskopowym, w wrzodziejącym czy w chorobie Leśniowskiego Crohna często występują właśnie zaburzenia w przebiegu właśnie nerwowo-mięśniowe i próba tężyczkowa powie nam też, podpowie nam, na co warto jeszcze zwrócić uwagę, szczególnie w leczeniu, w trakcie leczenia pacjenta, na które komponenty zwrócić uwagę. No i jest też olbrzymia grupa pacjentów, która miała wykonaną kolonoskopię. Błona śluzowa jelita grubego jest prawidłowa, więc endoskopista bez zastanowienia wycofał aparat, nie pobierając wycinków, mimo tego, że pacjent ma biegunkę, bo nie było to zaznaczone na skierowaniu, bo skierowanie jest elektroniczne i doktor nie ma do tego dostępu, bo też tak się zdarza, bo pacjent zapomniał powiedzieć, bo nie było jakiś powstał problem na drodze komunikacji i te wycinki nie zostały pobrane. Więc co robić? Generalnie no to są dwa postępowania. Po pierwsze, można wykonać sigmoidoskopię z pobraniem wycinków z esicy i odbytnicy. Wtedy nie mamy pełnego przygotowania do kolonoskopii, tylko przygotowanie wlewkami. Badanie jest krótkie, dużo szybsze. Pobieramy wycinki, zobaczymy, co tam w nich widać. Często zdarza się, że faktycznie rozpoznanie możemy oprzeć na wycinkach pobranych z esicy, z odbytnicy. Czasami zdarza się, że zmiany zapalne w przebiegu mikroskopowego zapalenia jelita grubego występują i są bardziej nasilone po prawej stronie, czyli w kątnicy, we wstępnicy czy w proksymalnej części poprzecznicy. No i wtedy niestety trzeba powtórzyć kolonoskopię. Więc tak to właśnie wygląda. Pamiętajcie, że wszystkie filmy z danej dziedziny, czy opisujące dany problem staram się Wam grupować w playlistach, więc zawsze szukajcie. Jeżeli pierwszy odcinek mówi o objawach i o przyczynach, to zazwyczaj ten, który mówi o diagnostyce, czy o leczeniu, czy o profilaktyce w danym problemie, będzie na tej samej playliście. Zachęcam do sprawdzania, do szukania. Pamiętajcie, że to, o czym mówię na moich filmikach, to jest edukacja medyczna, a diagnostykę, wyciąganie jakby wniosków, stawianie rozpoznań, to jest rzecz, którą robicie ze swoimi lekarzami w gabinecie lekarskim. Wielkie dzięki za subskrypcję, za komentarze, za lajki i mam nadzieję, że te filmy moje są dla Was przydatne. I pamiętajcie, że to nie jest kanał reklamowy, tylko edukacyjny. Na ten moment wszystko. Dziękuję Wam bardzo i trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć, pa, pa.